Katedra w Chartres, bodajże najwspanialsza z francuskich katedr gotyckich, należy do arcydzieł światowej architektury. Powstała w wyniku niezwykłego wybuchu zapału religijnego około roku tysiącsetnego. Jej budowa była jednym wielkim aktem skruchy, a uczestniczący w niej ludzie mieli prawo uważać, że zostaną im wybaczone ich grzechy. Przy wznoszeniu świątyni nie mógł pomagać nikt, kto by nosił w sercu urazę bądź nie chciał przebaczyć swoim wrogom. Nie chodziło tutaj bowiem tylko o stworzenie kamiennego kościoła, lecz przede wszystkim o stworzenie takiej katedry ducha, w której dokonywałyby się przemiany ludzkie. W dowód uwielbienia Dziewicy Maryi, patronki Chartres, tysiące okolicznych chłopów zwoziło kamienie, z których wyrzeźbiono tysiące figur dla ozdobienia budowli. Kult Czarnej Madonny pojawił się nagle w dwunastym wieku, być może za sprawą jej czarnych posągów przywiezionych przez krzyżowców z Ziemi Świętej. Rozmaite źródła sugerują, że była to pierwotnie jakaś pogańska bogini. Chartres kryje tak naprawdę wiele zagadek. Choć katedra nosi piętno geniuszu, nie wiemy nic o ludziach, którzy ją wybudowali i wykonali niezwykłe rzeźby, czyli fryzy ze scenami z Biblii, na przykład z Ostatnią Wieczerzą, czy groteskowe wyobrażenia demonów, podobizny świętych wraz z przepięknymi witrażami. To wszystko czyni z katedry istne takie kompendium średniowiecznej ikonografii teologicznej. Nie wszystko tak naprawdę ma tu charakter jednoznacznie sakralny. Około tysiącsetnego roku w Europie zapanowała nagle istna moda na budowanie katedr, w związku z czym zaczęło brakować architektów, rzemieślników, murarzy. Ci ostatni wędrowali za pracą od miasta do miasta całymi grupami, które przekształciły się w taki cichy, mm, cichą grupę cechów różnych. W czasach przywiązania chłopa do ziemi, z uwagi na tę swobodę przemieszczania się, nazywano ich wolnomularzami. Katedry były materialnymi pomnikami abstrakcyjnych idei, od alchemicznych formuł i muzycznych dźwięków po teologiczno-filozoficzne koncepcje harmonii. Zdaniem między innymi krytyka sztuki Kennetha Clarka, twarze wyrzeźbione w Chartres ukazują następny etap rozwoju kultury Zachodu, a ich duchowość jest czymś całkowicie nowym w sztuce. Pisarz Paul Devereaux wysunął hipotezę, która tłumaczy różną wysokość wież dawną symboliką. Jego zdaniem wyższa wieża ma związek z kalendarzem słonecznym, a niższa z cyklem księżycowym. W symbolice słońca i księżyca, czyli mężczyzny i kobiety, odbijają się echa starszych pogańskich tradycji. No, sugeruje też ona, że katedra stoi w miejscu czczonym dawniej przez pogan.
Tutaj też pokazałem na drugim zdjęciu przedziwny labirynt, który jest stworzony został na posadzce kościoła. Ten labirynt ma trzynaście metrów średnicy. Tego typu zdobienia można znaleźć w wielu świątyniach z tamtego okresu. W centrum znajduje się róża, która zastąpiła mosiężną płytę z figurami Tezeusza, Minotaura i Ariady. Jak pisał w ogóle Chrysto, historyk katedry Sachet, na szczycie wzgórza zajmowanego dziś przez świątynię rozciągał się niegdyś święty las. Nazywano go przed wiekami Karnut i według Juliusza Cezara odbywały się w nim rytualne obrzędy druidów. Stara studnia za katedrą podobno służyła im do wróżenia. Przyszłość przepowiadali na podstawie bulgotu wody mieszanej energicznie dębowym kijem. Pierwszy chrześcijański kościół stanął tu w czwartym wieku. Wygląda więc, że katedrę w Chartres, jak wiele innych świątyń na świecie, wzniesiono w miejscu, które od setek, a może i nawet od tysięcy lat po prostu uznawano za święte.